Rojek mnie wyprzedził.
Jezu, jakie lagi są.
Ma blue flagę teraz przed sobą, więc.
Ruruj.
<laughs> Strzel mu ze sprzęgła.
Ale jakoś tak nie szło mi to w ogóle.
Ach, te dźwięki Logitecha.
<laughs>
No typie, co ty kurwa odpierdalasz? Pojebało cię?
Rojek, gdzie jesteś?
Co ty kurwa robisz?
Nie?
No nie, on mnie teraz weźmie. Kurwa, co za pedał.
Nieźle.
Tak to jest, gdy są emocje. Blue Flag się rozwalił. Maćkowiak.
Aha.
O!
21 to jest piątek. To ja wiem, bo to mówię ludzi. 22, 22 jest 12 H Endurance, Spa.
O kurwa.
No kurwa, co ty robisz, cymbale?
Niewyprzedzalny Max Verstappen się obudził.